Dobry wieczór Państwu. Podlasie dwudziestego pierwszego wieku, P dwa jeden T V, Adam Czeczetkowicz i Rafał Kosno. Dzisiaj po-, podamy e, wstrząsającą e, opowieść o Włoszech, prawda?
Opowiemy jeszcze o Włoszech. Dotarły do nas właśnie informacje, że zawalił się we Włoszech wiadukt drogowy. Co najmniej czterdzieści osób zginęło. Jeszcze cały czas są wydobywane ciała. I tak, jesteśmy w Białymstoku. Prezydent naszego miasta też chwali się tymi inwestycjami drogowymi. Nowe drogi, nowe wiadukty.
Przypomnijmy, kto jest prezydentem obecnie naszego miasta.
Tadeusz Truskolaski.
Tadeusz Truskolaski,
A jak się okazuje, te wiadukty i drogi mają bardzo krótką gwarancję. Czasami pięć lat, góra siedem lat. I teraz tak, niech się Państwo zastanowią, co się stanie po gwarancji. Skoro to były budowane drogi, wiadukty i tak dalej najniższym kosztem, czyli wygrywała firma, która zaproponowała po prostu najniższą cenę.
co daje nam najniższą jakość. Analogicznie myśląc.
I te wiadukty, znając jeszcze tą tradycyjną takie polskie bałaganiarstwo i tak dalej, no też kiedyś nic na świecie nie jest wieczne, prawda?
Nie, nie jest.
I zaczną się walić.
Miejmy nadzieję, że do tego momentu, gdy one zaczną się walić, yy, no nie nadejdzie, władza zostanie zmieniona i, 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 i nie będziemy fuszerki ludziom serwować.
No, z punktu widzenia takiej osoby jak prezydent Truskolaski, to jak te wiadukty zaczną się walić, a on już nie będzie prezydentem, to nawet jeszcze lepiej, bo powie, że za jego czasów to nic się nie waliło.
Ale to, to mu... No tak, bo on do, dopiero wbudował.
A kiedy przestał być prezydentem, to nagle wszystko zaczyna się walić.
Tak. Ale yy, Rafale, wiesz co? Ja myślę, że kiedyś ludzie mieli więcej honoru. Honoru po prostu. Ja słyszałem o takich różnych y, sprawach typu, że na przykład konstruktor popełnił samobójstwo, jak dowiedział się, że z jego y, powodu, z, z błędów konstruktorskich, y, jakiś budynek rozpadł się, czy, czy coś w tym stylu.
A dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj jest zupełnie inaczej, wręcz przeciwnie.
Za, a dzisiaj nie ma winnych.
Nawet ja z kolei czytałem takie artykuły, że specjalnie dzisiaj buduje się byle jak, bo jak się zbuduje byle jak, to na przykład y, będzie okazja do wyremontowania tego, co się zbudowało.
Prawda? Mhm.
Więc jak na przykład coś jest słabej jakości, to po pierwsze zaoszczędziliśmy w czasie budowy, tak?
Tak, tak.
No a po drugie, jak wybudujemy coś, co będzie wiecznie stało, no to firmę trzeba by tak naprawdę zawiesić, rozwiązać i już nic nie zarobimy.
Tak jak to robi firma Samsung. Yy,
Więc najlepiej jest tak produkować rzeczy, czy na przykład budować budowlę, żeby one się po prostu psuły.
na pół gwizdka. Psuły.
Bo jak się psują, to je trzeba naprawiać albo kupować nowe, albo remontować.
Tak.
No i wtedy firma po prostu będzie miała zajęcie na zawsze.
Zawsze i w tym samym miejscu.
I zyski, i pieniądze.
I w tym samym miejscu.
Tak, tak, tak.
Ciągle siedzą w Białymstoku i coś grzebią.
Biznes będzie się kręcić.
Dokładnie, praca na miejscu.
Także biznes się kręci, a że czasami przy tym zginą ludzie.
Co kogo to? Jak to się mówi, niektórzy muszą zginąć w imię wyższych celów.
Widocznie niektórych to. Ale ktoś na tym zarobi.
Nie ma solidarności po prostu. Widzę, że Alfa nam zabrała światło, to będziemy kończyli. Chyba nie chcą, żebyśmy już tu nagrywali. Najwyraźniej. Dziękuję. Koncert Al- Alfa właśnie zgasł. Proszę. Tak. Nic nie widać. Ale takie same, takie same Alfy stoją w całej Polsce. Widziałem takie coś w Gdańsku.
Zresztą jesteśmy przy Galerii Alfa, która powstała w byłym zakładzie przemysłowym, który kiedyś coś produktował w Białymstoku.
Na gruzach, na gruzach yy, polskiego przemysłu, yy, wyrobów runowych, Biruna, która miała naprawdę setki lat, jakieś tam sto lat czy coś w tym stylu, tradycji.
Tak.
Wolna Polska, Trzecia Rzeczpospolita zabiła w tym miejscu ten biznes. Ponoć to przeniosło się do Supra, nie do Supraśla, tylko do Wasilkowa, zmniejszyło tam, wygnali ten biznes z Białegostoku, jednym słowem. Moja mama tu pracowała całe życie w tej Birunie, była radcą prawnym. Jeszcze ten budyneczek istnieje, bo to jest, pracowała w tym takim biurowcu, zameczek taki jest.
Tak, to jest taki zabytkowy, tak.
Teraz, teraz zaczynają chyba to odremontowywać, bo to było też takie już podupadłe. A tu, gdzie był zakład pracy, to prawda, mamy obce, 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 obcy biznes.
Mamy sklepy i to przeważnie firm zagranicznych.
Pamiętam, że Biruna strasznie mało nie zniszczyła firma IKEA. Bra, brała ten plusz, jakoś nie chciała płacić, ale, ale to przetrwali, ale już rządów, bo to było za rządów przed Truskolaskim, jak on się nazywał?
Prezydent Tur.
Prezydentur definitywnie to zniszczył, a Truskolaski przyklepał. Już nie mamy w Białymstoku.
Mamy galerie handlowe.
Mamy galerię, możemy tam pochodzić.
Ze sklepami zagranicznych koncernów głównie.
Ludzie, ludzie tylko ze wschodu tam <laughs> chodzą raczej, z pieniędzmi. Dobra, na razie dziękujemy.